Jesień tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku. Do luksusowego sanatorium w Zakopanem przyjeżdża młody niemiecki lekarz Matthijs Dressler ze swoją narzeczoną, a zarazem pacjentką Irą, która ma być dowodem na skuteczność jego rewolucyjnej metody leczenia gruźlicy zastrzykami z płynnego złota. Ośmioro pensjonariuszy wyraża zgodę na udział w eksperymentalnej kuracji. Wśród nich jest także młoda mężatka Nina. Ryzykowna chryzoterapia początkowo wydaje się przynosić dobre wyniki, przynajmniej do chwili, gdy w umysłach pacjentów nie zaczynają manifestować się przerażające efekty uboczne. Autentyczne zapiski Niny Ostromęckiej, które prowadziła podczas tragicznego w skutkach medycznego eksperymentu, stały się podstawą powieści Marcina Szczygielskiego, odsłaniającej mroczną tajemnicę krwawych wydarzeń nazywanych przez polskie gazety w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku Złotą gorączką Sanato. Powieść jest rewelacyjnie wydana, twarda okładka, w środku czarno-białe zdjęcia, krótkie biografie bohaterów, przyjemna dla oka czcionka. Całość sprawia bardzo dobre wrażenie. Fabuła również jest niezwykła. Widać lekkość i pewność w pisowni. Pomimo zauważalnego dreszczyku, książka sprawi przyjemność każdemu.